To często właśnie IT, które odrzuca jakieś prośby kupców właśnie w kontekście sztucznej inteligencji, bo ze względu na bezpieczeństwo. A prawda jest taka, że ze względu na lenistwo. Przeprowadza przez kolejne procesy i próbuje zrozumieć, z jakim problemem przyszedłem, a potem próbuje go rozwiązać i kompletnie go nie rozwiązuje. A ja nadal jestem w zapętleniu, bo nie dotarłem do człowieka. Prosta sprawa, którą można by było szybko wyjaśnić, szybka informacja, a ja wiszę na tym telefonie przez 15 minut, wściekły jestem jak jasna cholera. Relacjach. Dzień dobry, dzień dobry.
Okiem kupca.
Cześć. Dzisiaj odcinek taki trochę ludzki, ale nie przy użyciu AI, <clears throat> natomiast o AI.
O naturalnej inteligencji będziemy teraz mówili i o sztucznej inteligencji i to zdarzenie jest takie niefortunne trochę dla nas, kupców.
Właśnie, bo nie wiem, czy wiecie, co ma wspólnego myślący kupiec i pływający kot. Obaj potrafią, ale nie lubią. <laughs>
Homo sapiens, nie tylko kupiec, wszystkie homo sapiens nie znosimy wysiłku intelektualnego.
Komu to potrzebne?
Ale komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie.
Jak tylko wiesz, możemy się pójść spocić, trochę pobiegać, endorfiny się wydzielają, jest fajnie, ale wysiłek intelektualny, o matko, o zgrozo, nie, tylko nie to.
No daj pan spokój.
Nie lubimy.
No a dokładniej takie kupiec ma wyobrażenie, używając sztucznej inteligencji, że ona wszystko za mnie zrobi. No, ja teraz będę mógł już z drinkiem, z palenką sobie siedzieć
Jesteśmy zgubieni.
i ja tam wrzucę mu tylko temat i będzie zrobione.
Ale urwał!
No, nie do końca tak to wygląda. Sztuczna inteligencja oczywiście jest narzędzie, to są narzędzia, które mogą nas świetnie wspierać, natomiast ta nasza kreatywność, ta nasza inteligencja, to nasze myślenie i nasze doświadczenie musi nadać temu ton. No bo jeżeli my wrzucimy jakiś sobie tam temat, który chcemy, żeby nam sztuczna inteligencja rozwiązała, to ona z miłą chęcią i szacunkiem, w cudzysłowie szacunkiem, tym sztucznym szacunkiem, jak sztuczna inteligencja, dla nas wszystko wykona, co my tam sobie życzymy. No tylko, że jeżeli my w naszym doświadczeniu i w naszym zaangażowaniu nie dostrzeżemy tych błędów, które tam się mogą pojawić, no to sztuczna inteligencja odpowie nam, przepraszam, masz rację.
Nie chce mi się z tobą gadać.
Tak, <laughs> tak jest. I teraz zrobię jeszcze raz. I ja mam takie, że właśnie takie lenistwo nasze i taka chęć takiego lenistwa to jest taka pokusa, że jak wdrożymy sobie AI, czata GPT, jak ja mu napiszę dwa zdania, zrób mi przetarg na śmietanę, to on nagle mi zrobi przetarg. Poszukał dostawców, wysłał zapytania, porównał oferty i pokazał mi, proszę bardzo, oto tutaj jest, kupuj od tego dostawcy, bo będzie tanio.
I to się tak nie zadzieje,
Andrzeju, nie denerwuj się. Jak mam się nie denerwować?
no bo my musimy jednak umieć w interakcję z tą sztuczną inteligencją i według mnie kompetencją, którą należy rozwijać, to jest umiejętność pisania promptów mimo wszystko i tworzenia sobie ewentualnie agentów. I to jest coś, co my musimy się naumieć. Ja mam takie wrażenie, że to jest zresztą sztuczną inteligencją jest tak jak z robieniem ściąg w szkole, że jak sam napisałeś tą ściągę, a potem cię profesor przyłapał, to on to docenił i na przykład cię nie wywalił z egzaminu, tylko pozwolił ci dalej pisać, bo jednak coś w tej głowie zostaje. A jak skopiowałeś tą ściągę, już poszedłeś na totalnego lenia, no to nic w tej głowie nadal nie masz i jest klops. I z tą sztuczną inteligencją według mnie jest tak samo, że my musimy jednak umieć w biznes, rozumieć nasz biznes, rozumieć, na czym nasza firma zarabia, jakie są potrzeby moje zakupowe, żebym wiedział, jak mam zadaniować tą sztuczną inteligencję i jakiego mam jej prompta napisać, żebym był w stanie ocenić tę odpowiedź, którą dostałem, jakość tej odpowiedzi, tych dostawców, których mi wyszukała, te oferty, które mi porównała. Możemy w świetny sposób wrzucać sobie na przykład do czata GPT czy do Gemini'a umowę i ofertę, którą dostaliśmy, żeby mi porównał, czy to, co jest w ofercie, jest w umowie, albo żeby mi porównał nową umowę ze starą umową, albo żeby mi porównał nową umowę, którą mam z dostawcą, z moją polityką zakupową, czy wszystko jest zgodne i compliant. No nie, więc załączam mu politykę zakupową, załączam mu procedury zakupowe i załączam mu umowę, którą mam z dostawcą i proszę, żeby zweryfikował, czy na pewno wszystko, co jest w tej umowie, nie jest sprzeczne z naszą polityką zakupową. I świetnie się do tego nadaje. Nie muszę czytać tych stron, tych dokumentów, ale muszę wiedzieć, że w ogóle, żeby o coś takiego w ogóle spytać.
I co tam powinno być zawarte, bo jeżeli dostaniemy odpowiedź, to ok, i teraz trzeba ją zweryfikować. To nie jest tak, że my po prostu możemy zrobić Ctrl-C, Ctrl-V i mamy gotową umowę. No nie. Tu wchodzi w grę właśnie nasze doświadczenie i nasza umiejętność spojrzenia na sprawę, bo inspiracyjnie może być tak rzeczywiście, o kurde, fajnie podpowiedziała, no bo tutaj zapomniałem o czymś i okej, to rozwijam to. Ale w innym punkcie może być coś, co będzie kompletnie bez sensu albo coś, o co nam wcale nie chodziło, więc w związku z tym trzeba to zweryfikować i nie iść tak trochę na rympał, nie? Tak bezgranicznie ufać. Nie?
Druga rzecz, to też myślę, że warto wiedzieć, co zrobi nam ta sztuczna inteligencja, a czego nam nie zrobi. Więc jeśli mówimy o LLM-ach, o czacie GPT, o Gemini'u, o Groku, o Perplexity, to o Claudzie,
Żubr, bóbr, kurwa, łoś.
to są takie narzędzia, które strategiczne procesy zakupowe mogą obsługiwać. Na przykład właśnie sourcing, poszukiwanie nowych dostawców, na przykład napisanie zapytania ofertowego, na przykład porównanie ofert. Typowo takie podstawowe strategiczne zajęcia. Natomiast te operacyjne aktywności, cały proces P2P, Procure to Pay, Składanie zamówienia, to musi być albo w platformach, albo to musi być w ERP-ie i platformy tego nie obsłużą, workflow nie obsłużą. Tak, ścieżki akceptacyjnej LLM od tego nie są. Od tego są właśnie systemy ERP albo platformy zakupowe, które są w stanie takie bardzo podstawowe księgowe procesy, jak to zaksięgować, na jakie centrum kosztów, do czego tą fakturę przypiąć. Bardzo tak zwane operacyjne procesy zakupowe, to te w dalszym ciągu pozostają w ERP-ach i ERP-y mają za takie zadanie syntezować te dane z różnych miejsc, no nie? Planować produkcję, jakieś prognozowanie tam umieszczać. To jest wszystko synteza danych, ale my możemy zaimplementować z różnymi dostawcami aplikacje zbudowane na LLM-ach, które czerpią dane z tych systemów typu SAP, czy IFS, czy Oracle, czy inna Axapta,
Kuna, koń.
po to, żeby właśnie wyciągać wnioski i pomagać nam w analizie danych i interpretacji tych danych, a to już są jednak strategiczne aktywności, które my robimy w zakupach i do tego się LLM-y nadają i do tego w zasadzie warto z nich korzystać. Tylko tutaj też trzeba się nauczyć z tego korzystać. Właśnie o to chodzi. To jest tak jak z tym robieniem tej ściągi, że na przykład jeżeli mamy arkusz porównania ofert, który ma setki albo tysiące rekordów i grzęźniemy w tej analizie w Excelu, no to do czegoś takiego świetnie nada się ChatGPT, Gemini czy inny LLM, tylko trzeba trochę czasu poświęcić, żeby go dobrze spromptować i żeby rozumieć, że ta odpowiedź, którą nam dał, czasami może być błędna, więc my musimy umieć ją zweryfikować, te porównania. No ale a tu się włącza, no.
No a tu się włącza pływający kot, no to jak już wypluło, to już jest, to na pewno jest dobrze, no.
I na wszelki wypadek puszczę to dalej, tak, zrobiło mi dwa wykresy, więc też fajnie, więc puszczę to dalej i poszło.
<laughs> No tak, tylko że jak my zrobimy fuck up, to, nie, to hasło pod tytułem przepraszam, masz rację, nie pomoże za bardzo.
Może być kosztowne.
To tak może być kosztowne.
I
I wiesz, idąc dalej, no, też tworzymy agentów, tworzymy pewnego rodzaju, no tutaj znowu automatyzację. Mylimy automatyzację ze sztuczną inteligencją, to nie jest automatyzacja często. To jest pewnego rodzaju wsparcie. Ale słuchajcie, my jesteśmy ludźmi i lubimy, czy powinniśmy mieć relacje, bo jeżeli będziemy mieli relacje międzyludzkie, to nadal w tym łańcuchu dostaw, szczególnie w zakupach, jesteśmy w stanie bardzo dużo rzeczy zorganizować, załatwić, poprowadzić te zakupy w sposób właściwy. Jeżeli oprzemy nasze działania na relacjami z algorytmem, no to zaczynają się robić schody. Nie wiem, czy też tak macie. Ja miałem ostatnio kilka takich sytuacji, gdzie potrzebowałem dodzwonić się w jakiejś tam sprawie do kuriera albo do banku. No i nie mam żywego człowieka po drugiej stronie.
Rozmawiam ze sztuczną inteligencją, która bardzo grzecznie i uprzejmie informuje mnie i przeprowadza przez kolejne procesy i próbuję zrozumieć, z jakim problemem przyszedłem, a potem próbuję go rozwiązać i kompletnie go nie rozwiązuję. A ja nadal jestem w zapętleniu, bo nie dotarłem do człowieka. Prosta sprawa, którą można by było szybko wyjaśnić, szybka informacja, a ja wiszę na tym telefonie przez 15 minut, wściekły jestem jak jasna cholera, bo już drugą pętlę zataczam i dalej nie mogę trafić do konsultanta, nie ma tam takiego wyjścia. Mój problem nie jest rozwiązany. Sztuczna inteligencja przeprasza mnie, że to, jeżeli nie rozwiązałem problemu, to poszukajmy gdzie indziej.
Myliłem się. <laughs> Zaraz znajdziemy rozwiązanie.
No i rany boskie, no przecież to ileż i to budzi frustrację.
Frustracja.
I tak samo w łańcuchu dostaw, jeżeli my będziemy agentami próbować pewne rodzaje naszych czynności automatyzować czy odhumanizować, to możemy mieć sfrustrowanych dostawców i możemy mieć sytuację, w której te relacje w łańcuchu dostaw, które powinniśmy tworzyć, zanikną, a jak zanikną, to będzie sytuacja zero-jedynkowa. Mam, nie mam, tanio, drogo, koniec.
Jeszcze będziesz, Łukasz, tęsknił za tym hinduskim konsultantem. <laughs> Tutaj gadałeś z chatbotem i byłeś sfrustrowany. Mówisz, nie, ja chcę tego Hindusa, gdzie jest Rajesh? <laughs> Sztuczna inteligencja, oddawaj Rajesha.
No i sztuczna inteligencja nie powie ci I give you a good price, my friend.
No. Tak, I registered ticket and thank you. <laughs> Thank you for registering ticket.
Tak. <laughs>
<laughs> No jest trochę, jest tak trochę.
No, może tak być.
Ja bym chciał tutaj jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że te narzędzia odnośnie no, tego słonia w pokoju i bezpieczeństwa danych, że tutaj też nie ma wymówki, że nie będziemy się tego uczyć, no bo na przykład ChatGPT w wersji Team kosztuje 89 zł na miesiąc na użytkownika i w tej wersji masz wydzielone w tak zwanym multitenant, masz wydzielone swoją własną bazę danych dla twojej tylko własnej organizacji, z której ChatGPT nie korzysta i nikt inny do niej nie ma dostępu. Masz wydzielone chmurowo normalnie, tak jak nie wiem, podpisujecie umowę na Office 365 z Microsoftem i na OneDrive'a, macie wydzielone swoje na serwerach Azura miejsce na dysku, na przestrzeni dyskowej, do której inni klienci nie mają dostępu. Identyczne rozwiązanie jest z czatem GPT, masz wydzielone swoje miejsce na chmurze, na te same dane, jak masz je na OneDrive'ie i to kosztuje 89 zł na miesiąc, więc
No i panie, i weź pan przekonaj teraz IT, że tak to jest. No.
no to
Ten bidny kupiec jak tam pójdzie, to się nasłucha. No ale warto to wiedzieć, warto to zgłębić, warto tego argumentu użyć, bo z czym ja się spotkałem, to często właśnie IT, które odrzuca jakieś prośby kupców właśnie w kontekście sztucznej inteligencji, bo ze względu na bezpieczeństwo.
nie, no oni to wiedzą,
A prawda jest taka, że ze względu na lenistwo.
No może tak być, na lenistwo dokładnie. Wiesz, no pewnie są jakieś takie turbo wrażliwe dane w niektórych firmach, możemy to przyjąć, ok, Ale są też na to rozwiązania, one są oczywiście bardziej kosztowne, no bezpieczeństwo kosztuje. Natomiast tutaj chcę po prostu jakby podkreślić, że no jeśli 89 zł kosztuje ChatGPT w wersji Team, $40 kosztuje Perplexity w takiej wersji na użytkownika, no to to nie są jakieś zabójcze pieniądze, nawet dla małej firmy, żeby w to zainwestować i już uczyć tych pracowników tych nowych narzędzi. A propos tego, jak świetne dają rezultaty. Zarówno Notebook LM to jest takie narzędzie od Google'a połączone z Gemini'em, do którego ładujesz swoje własne dane, specyfikacje, wykresy, Excel, dane czy z Google Sheetsów, skąd chcesz, PDF-y. I wówczas ten Gemini, tworząc tobie analizy, korzysta wyłącznie z tych danych wrzuconych do Notebooka LM. Taką samą funkcjonalność ma ChatGPT. Tworzysz projekty, do których załączasz foldery w ChatGPT, do których załączasz pliki, specyfikacje, MP3, wideo, JPEG, co chcesz. I wówczas ChatGPT korzysta wyłącznie z tych danych, które ty tam włożyłeś. A jeżeli masz tą wersję Team czy Enterprise, to są wyłącznie twoje wydzielone dane na twoim własnym jakby osobnym miejscu w multitenancie. I to jak świetne, i na przykład później z takich danych wpisuję mu, zrób mi z tego prezentację i wizualizację tych danych. To jak świetnie to działa akurat w moim przypadku z Notebookiem LM i z Gemini'em, będziecie mogli zobaczyć, bo raport z analizy wynagrodzeń zrobiło mi właśnie sztuczna inteligencja. Ten raport jest już do pobrania na naszej stronie www.okiemkupca.pl. No i pochwalę się, że trzeba było napisać mu prompta, ale całkiem przyzwoicie to wyszło.
Dziękujemy wszystkim, którzy wzięli udział w tej ankiecie, bo na bazie, bez tych waszych głosów, bez waszego wsadu ten raport by nie powstał. A fajnie, że narzędzie, których użyliśmy, pomogło nam przygotować ten raport, więc
Mamy ponad 400 odpowiedzi, w związku z czym wyniki tej ankiety, wyniki tych badań są na takiej próbie. Będziemy to kontynuować, będziemy tą próbę poszerzać, w związku z czym w przyszłym roku bądźcie czujni, ponowimy te badania, a sztuczna inteligencja nas w tym wspiera.
czekamy na podwyżki w zakupach. <laughs>
Rozwijamy nowe kompetencje, to musimy dostawać podwyżkę.
A o narzędziach zakupowych nie tylko z AI powiemy na Szkole Okiem Kupca 18-19 grudnia. Serdecznie Was zapraszamy w Katowicach, tak tuż przed świętami. Być może niektórzy będą już mieli troszeczkę więcej czasu, więc serdecznie zapraszamy na to szkolenie. To jest nasze autorskie szkolenie dwudniowe w małej grupie i na pewno dużo z niego wyniesiecie, więc serdecznie zapraszamy na to spotkanie. I serdecznie zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zbliżamy się już do 2000 subskrypcji. Zobaczymy, czy przed końcem rokiem uda się to osiągnąć. Jeżeli oglądasz nasz kanał, a nie subskrybujesz jeszcze, kliknij ten przycisk, pomożesz nam trochę w walce z tymi algorytmami i ze sztuczną inteligencją. Zapraszamy Was też na kolejny odcinek za tydzień i do zobaczenia w świecie widzianym okiem kupca.
Okiem kupca. Dzięki.
Cześć.
Cześć.